Trzecia część tego cyklu. Zaczynamy dalej. Stella bardzo mocno się bawi na różowym drążku. Mnie pokazuje, że to jest jenne. Widać, że to jest budowane ponownie z TNT. Świnie ukradły tego uśmiechniętego koleżkę. On raczej poturbowany niż uśmiechnięty. Jack jest gotowy na małe rim cim cim. Ale w czerwony gaz się zapał. To naprawdę brzoskwinia dinozaurów, że nawet tak krzyczy. Tutaj żarty słowne będą. Will back for eggs, czyli czekają na jaja. Tutaj można znaleźć kucharza. I też coś napisane po hiszpańsku. Przetłumaczyło mi to jako szaleję za jajkami. Loco por huevos. Widzicie, uczycie się coś ode mnie. Tutaj mamy świnię country. A to świnia. Zniszczyła mi koncert. Mamy też Green Ham and Eggs, co może być nawiązaniem do zielonych jajek sadzonych od tego czegoś. Tutaj dałem drugą porcję, bo pierwszej porcji jakoś nie mogłem odnaleźć. Tutaj mamy, jest też podane pełne imię jako król McMortal Leonard. Jakoś nie wiem, czy dobrze napisałem McMortal, bo pierwsza wersja to napisałem McMortal. Jedź, taka mega kaczka z Pokemonów. Tutaj kolejny podtekst, wali się o swoje i się zaczyna prawdziwa akcja, kiedy to próbują wystrzelić ptaki za orbitę. To nareszcie jest część, która odwzorowuje materiały źródłowe. Matylda strzela bombą. Bo na serio. Chyba pora zostać Juginem. Tutaj jest jako akordeon. Kto pozwolił, żeby coś takiego było jak akordeon? No i podróbka Calvin Swine'a jako Calvin Klein. Calvin Klein jako Calvin Swine. O to chodzi. I jeszcze ten glut sprawia, że bardziej pasuje.
Tutaj jest Amnesty International. Skoczyło mi Amnesty International, co nie wiem, o co chodzi. No i zriklorowana została cała publika, kiedy okazuje się, że tytułem, który pobudza orła do działania, jest Never Gonna Give You Up. Na serio, Rick Astley na mocarnego orła nie ma nic. Leonard już się wściekł, bo czerwony mu wpadł do chaty. No i kolejna zmiana. Tutaj są napisy, tutaj nie ma napisów. A gorzej jest to, że w obu tych przypadkach użyto lektora. Po co? Nawet Chuck to zauważył, chociaż on teraz jest zajęty przejściem ogniów. Pewnie tutaj trenuje Kevin Bacon. Bomba używa swojego własnego okrzyku godowego. Nawiązanie do lśnienia. Nie pytajcie mnie, skąd ja to znam. Po prostu, jeśli chce się nagrywać takie ciekawostki, trzeba wiedzieć, jaka to jest ciekawostka. Tutaj moneta Leonarda nawiązanie do jego władzy. No i jeszcze te dziury. No, ma oznaczać oryginalność monet. Czerwony daje jakoś odpowiedni sygnał. No, orzeł przylatuje. Dopiero później zauważyłem, że pies jest jako świński ryjek. Kevin Bacon jako Hamlet. Już niedługo w kinach. Tutaj mamy mnóstwo naklejek. Nie będę za bardzo dużo omawiać, bo tego jest naprawdę sporo. Nareszcie się przytulają, bo się okazuje, że mi się już kończy. No i się już dowiedziałem. Oni to są bliźnięta Jim J i Jack. Nie wiem, czy ja dobrze to podałem. No i puszczają wtedy I Will Survive w wykonaniu nie oryginalnej piosenkarki, a Demi Lovato. No i tak samo puszczają od zwrotki, a nie od pierwszego refrenu.
Mamy tutaj trochę zdemolowaną górę, co pewnie jest zapowiedzią dwójki, gdzie góra naprawdę zostaje zdemolowana. No i wchodzimy do napisów końcowych, gdzie, jak mówiłem w pierwszej części, zdjęcie zostało zmienione. No i widzimy, że odpalają swoją moc. No i to wygląda trochę jak taka łapa, jeśli się połączy. No i później mamy znak czerwonego. No i ponowne odgrzewanie Friendsów. Naprawdę to jest super piosenka. Więc podsumowując, coś mało szczegółów jak na taki półtora godzinny film. Super Mario Bros. Film 23 miał więcej szczegółów niż to, a trwało z 86 minut czy coś. Lecz niech to was nie zniechęca, bo bardzo polecam ten film, 9 na 10. Za bardzo się rozniosłem. No ale na serio, super film. Film omówiłem coś, co ma więcej niż półtora godziny. Nie, a wierzcie mi, już dalej raczej nie zrobię żadnych dodatkowych Super Mario Bros. Mała ciekawostka do Super Mario Bros. Okazuje się, że jest inna usunięta scena, kiedy to Mario żre coś podczas sceny z Yoshimi. Czy ja dobrze powiedziałem to? Yoshimi, Yoshi. Podczas sceny z Yoshi. No cóż, no to tyle. Więc widzimy się w tym jako następne. No i jeszcze nic nie wybrałem, ponieważ nie wiem, jak będzie aż takie popularne.